Dla Real News Łukasz Manikowski, razem ze mną Popek Monster. Witam ciebie.
Witam, dobry wieczór.
Powiedz proszę, jak czujesz się w tym nowym dla ciebie otoczeniu?
No zajebiście, właśnie przed chwilą powiedziałem, jak ryba w wodzie, jak yy, w studiu nagrań. Czuję się bardzo dobrze, jest super, naprawdę yy, powiem wam tak, zajebista organizacja. <laughs>
Wiem, chyba zostałeś ciepło przyjęty, co?
Ta, super, naprawdę no. Ludzie, youtuberzy, tu są dzieci YouTube'a w większości, youtuberzy, nie youtuberzy, ludzie z mojej, z mojej grupy etnicznej i zawodowej, także lepszym towarzystwie się nie mogą znaleźć. A jakże, a że kariery jakiejś sportowej nie planuję, bo by tak było, to bym dalej zasilał szeregi K S W. Jestem w fejmie po to, żeby dobrze się bawić, yy, zarobić, a nie karierę zrobić i zajebiście schudnąć przy tym.
Czyli jesteś, jesteś po prostu szczery i mówisz, że po prostu dla pieniędzy tutaj przyszedłeś.
Ja dla, dla sportu i dla pieniędzy, a tak najbardziej dla samego siebie, yy, bo ja dążę do kaloryfera i, i to są moje największe pieniądze, jakie zarobię w fejmie.
Czy na piątek już będzie ten kaloryfer?
Yy, nie, ale będą zarysy.
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
<laughs> Mam, mam dwanaście procent tłuszczu mi zostało w, na, na ciele, to i tak jest naprawdę bardzo dobry wynik.
Rozumiem. Kiedyś chyba rozmawiało się...
I będzie, będzie tak jak będzie, będzie, wiesz. Może jeszcze nerwy zjedzą mnie i schudnę tam jeszcze za kilo.
Wiem, że były rozmowy między tobą a Martinem Lewandowskim na temat ostatniej twojej pożegnalnej walki dla K S W i ponoć chyba byłeś nawet zadowolony z tego faktu. Dlaczego do niej, do niej nie doszło?
Nie było nic takiego.
Nie? Czyli fake, fake newsy.
Nie wiem, skąd to usłyszałeś. Ja mia-, miałem mieć rozmowę z K S W przed rozmowami z Fejmem, ale ja już wiedziałem, gdzie ja chcę być i do rozmów ze mną nie doszło. Takich chcieli mnie zatrzymać K S W, wiem o tym, że chcieli gdzieś tam negocjować, ale ja nie idę w sportową karierę, tylko bardziej już w show, w zabawę, w zarabianie pieniędzy.
Jeżeli chodzi o K S W, jaki moment najbardziej wspominasz, najlepiej wspominasz?
To najlepiej to walkę z Burnejką, a najgorzej to walkę z Oświęcimskim. I tyle.
To chyba wygrywałeś, myślę, że gdyby cię nie sprowadził na początku tej ostatniej rundy, to byś chyba tą walkę wygrał, co?
Na początku pierwszej rundy, drugiej rundy, mówisz o, o kim?
Tak, tak, tak.
O Oświęcimskim.
Oświęcim.
Tak, po prostu byliśmy tak zmęczeni, że miał tyle farta, że wywrócił się razem ze mną, padając na mnie. Sędzia przerwał walkę, bo nie mogliśmy się stamtąd wygrzebać. Wygrał w ten sposób. A czy ja przegrałem samym sobą, a nie z Oświęcimskim.
Jeżeli chodzi o twoje starcie ze Stiflerem, to jest to taki marketingowo strzał w dziesiątkę, ale sportowo nie uważasz, że to trochę taki mismatch?
Co to znaczy?
No, że no jednak ty już jesteś bardziej doświadczonym zawodnikiem, on dopiero zaczyna.
Tak, ale to jest fajna właśnie wa-, wa-, walka Dawida z Goliatem, Karła z jakimś wyższym typem. Eee, ta, ta, to jest taka federacja, także Walka frików y, y, otyłych z chudymi, y, kalekich ze sportowcami i tak dalej, karłów, y, wiesz.
Jak, jak obrazujesz sobie to starcie w głowie, to jakie widzisz?
Wchodzę, poszwędam się trochę po klatce, skrócę dystans, przyjebię go na głowę i idę do domu. Znaczy idę do pokoju hotelowego pić z nim wódkę.
Jest jeszcze jakiś rywal, z którym chciałbyś się bić w tej organizacji?
Nie, nie, ja nie mam celów takich, wiesz, ja nie jestem kurwionym hej, hejtem, który już tam wszystkich, kurwa, zaraz palcami pokazywał. Yy, yy, po prostu, jeżeli ktoś taki będzie, to na pewno dowiecie się tego ode mnie. Ja jestem po prostu typem nastawionym pokojowo, peace <laughs> i love, <laughs> peace i love, ale będę musiał przyjebać mojemu koledze Stiflerowi po prostu w czajnik.
Wcale nie wyglądasz.
Yy, mam nadzieję, że tą walkę wygram, z tego sobie życzę, Stiflerowi życzę jak najlepiej, ale no w jakichś na kolejnych starciach tutaj ma szansę, żeby wygrać, ale bardzo małe.
Jesteś ze środowiska muzycznego, że tak powiem, hip-hopowego. Mówiło się też dużo o angażu Soboty. Co, co myślisz o takim starciu? I ogólnie o Sobocie.
Yy, przegrałby tą walkę, kurwa, w pierwszej rundzie, tyle wiem. A yy, niech żyje swoim życiem, tyle.
Dobrze, dziękuję ci bardzo za wywiad i życzę powodzenia w ostatnim etapie przygotowań.
Dziękuję bardzo.